Poseł Aleksander Grad złożył mandat poselski, zrezygnował z posłowania, gdyż, jak twierdzą dobrze poinformowane koła, będzie budował w Polsce elektrownię jądrową. Czy mogłabym prosić o komentarz w tej sprawie?
Pani redaktor, co będzie robił Aleksander Grad, tego dzisiaj nie wiemy. Są to tylko i wyłącznie informacje, jak pani powiedziała, z dobrze poinformowanych źródeł. No cóż mógłbym powiedzieć w takiej sytuacji? W takiej sytuacji pragnąłbym przede wszystkim przypomnieć to, czego dokonał Aleksander Grad, o czym wszyscy pamiętamy. Mam tutaj na myśli inwestorów katarskich, mam tutaj na myśli Stocznię Gdańską. To na skutek tylko i wyłącznie medialnych działań Stocznia Gdańska upadła, bo z tym inwestorem katarskim to było tak, że on miał być, a ostatecznie go nie było, a ostatecznie to on się wycofał. Skutkiem tych zabiegów Aleksandra Grada Stocznia Gdańska straciła rację bytu i to jest nasz narodowy dramat. Jeżeli by tak skutecznie Aleksander Grad zajmował się polską energetyką jądrową, to mógłbym powiedzieć, pani redaktor, krótko. Boże chroń Polskę, Boże chroń energetykę jądrową w Polsce.
Tak się zastanawiam, bo to jednak są dość niebezpieczne sprawy. Radiacja, możliwość wybuchu, pół biedy, jeżeli tej elektrowni nie będziemy mieli, a jeżeli znanymi ogółowi umiejętnościami posłuży się jednak ta elektrownia powstanie za czas jakiś?
Gdyby doszło to do tego, że Aleksander Grad zajmuje się budową elektrowni jądrowej, to mielibyśmy prawdopodobnie ten sam skutek, który w przypadku Cezarego Grabarczyka i ministra Sławomira Nowaka w przypadku budowy autostrad i dróg ekspresowych w Polsce. Po prostu byłyby tylko ich cząstki, czyli przewiduję, że Aleksander Grad nie obejmie tej odpowiedzialnej funkcji, bo premier Donald Tusk i rząd Platformy, co by o nim złego nie mówić, nie życzą Polsce chyba aż tak bardzo źle, aby obsadzić takiego człowieka z takim dorobkiem w zarządzaniu ważnym obszarem gospodarczym państwa, jak Aleksandra Grada na stanowisku tak odpowiedzialnym.